Ej, powiem wam tak, nie znałem tej piosenki, usłyszałem dzisiaj tą piosenkę, którą wam puszczę i szczęka mi opadła. Opadła mi szczęka, bo ta piosenka jest naprawdę kurwa dobra. Puszczam wam na maksa. Ja byłem w szoku. Cześć Quick, siema Skies, siemaneczko Zenksar, witam serdecznie. Siema Kakao, siema Makaron. Arion, właśnie skoczyłeś i widzę stream, o proszę. Kim ramki grałaś? Pewnie z facetem, co? W ogóle, w ogóle... Niedługo będę grał znowu G T A Roleplay, bo już dostałem informację dzisiaj o pewnej rzeczy. Nie wiem, na ile to jest publiczne, ale nie mogę mówić. Kiedy jakiś duo stream? Yy, no jest stream duo w planach z Shini. Będziemy z Pauliną grali w ten... Zaraz wam powiem, jak to się nazywa. Split Fiction. I właśnie zapytam Paulinę, kiedy by chciała pograć. Napisałem do Pauliny. Tak więc w środę mordeczki będzie ten, kurwa, jak to się nazywało? Split coś tam. Ty mówisz coś, gościu z czatu, o byciu nieudacznikiem. Kurwa, jesteś pierdolonym parunastoletnim przegrywem, który umie tylko pruć się do kurwa gościa, który sobie kurwa po prostu pracuje na czacie. No po prostu ci gratuluję, kurwa, mózgu. Do widzenia. I oczywiście to musiała być kurwa jedna z pierwszych wiadomości, bo przecież kurwa mądry człowiek nie napisze takich rzeczy. Jeżeli tego siedem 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 Max zreportujecie, to on dostaje perma za słowo na S, bo tego słowa nie można pisać na Twitchu jak coś. Także powodzenia, Magic. Powodzenia na, na innej platformie. Jeśli ci ktoś reporta pierdolnie, to jest ich sprawa, nie moja. Głupek, głupek. Ej, powiem wam jedną rzecz. Żadnej kurwa lasce nie składam kurwa już życzeń w Dzień Kobiet, prócz kurwa rodziny. No nie? Bo też się zastanówcie, ile, ile klientek wam odpisało to samo dzisiaj same z siebie. Potem kurwa pretensji nie miały, jak będę na nie lał moczem, jak będą kurwa coś chciały.
Teraz do mnie pyta, chce wejść do mojego życia. To Nikita, to Nikita, nie pasuje stówie.
Poczekaj. Od razu będzie spierdalaj.
Negowali mnie, bo widzieli w mojej dłoni drink.
Grubej rury.
Nawet jak
Fajna gierka, fajna jest, no, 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 no. I w środę będzie, bo już się z Pauliną umówiłem. Na środę, więc będzie w środę. Możliwe, że nawet nie będę musiał kupić, bo może będę miał ogarnięte. Kurwa, jeszcze coś miałem obejrzeć na tym YouTube, tylko nie pamiętam co. Po to kupiłem właśnie YouTube Premium, żeśmy więcej rzeczy sobie oglądali na tym, no nie? Ja mam trening z Olaczką umówiony, nie wiem na kiedy muszę z Olą pogadać. Mam teraz tyle projektów do odjebania, że ja pierdolę, no nie? Że nie wiem kiedy. Nie no, spokojnie, woziak dla Oli to kumpel. Ola też podobno już zdrowa słyszałem. X N chyba też zdrowy, cześć Srauk. Nie, remont nie będzie streamowany, już mówiłem piętnaście razy. Nie, bo jak będzie remont, to ja spierdalam sobie do Warszawy na przykład, a remont będzie się robił. Nie, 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 rodzinka, z rodzinki ktoś mi będzie remontował i dostanie sianko i sobie zrobi po prostu. Kiedy gotowanko I R L, też już jest plan obgadany, nie mogę więcej szczegółów na razie zdradzić. Mam przynajmniej trzy I R L w gotowaniu załatwione. Jak oceniłbyś całą delegację? Wiesz co, dziewięć na dziesięć, tylko dlatego, że w chuj wiecznie, kurwa, zimno było. <laughs>
Wielki szacun dla Cinkrofa za delegację. Widać było, że Kuba był szczery i zależało mu na tobie. A nie jak Suchar czy Delord, co za plecami się wyśmiewali i podjudzali widzów.
Pierdolisz głupoty, ale masz rację. Kuba najmocniej dostał, za to najwięcej przeprosin dostał, bo jego znałem najbardziej. I było milimetry od skończenia znajomości. A jeśli chodzi ci o Delorda i, i, i ten... I... I Suchara, to tylko podkrętka była pod publikę. Prywatnie naprawdę zawsze są w porządku dla mnie, co też było widać na przykład wczoraj, jak się Suchar na swoim live'ie o mnie wypowiadał i, i nawet mnie trochę, yy, można by powiedzieć, że bronił. No, trochę straciłem subów, ale i tak będę streamował, niezależnie od tego. Czy jackpot jakiś. Znaczy, wiesz co, nie miałem bardzo długo streama teraz i strasznie dużo subów się nie odnowiło. Ludzie kiedyś, jak dawali suba, to zaznaczali, żeby zawsze odnawiało go. W momencie, kiedy dostałem tego fake bana, te automatycznie zaznaczone przez was subskrypcje do odnawiania, Twitch wam anulował. I nie macie ich zaznaczonych, więc jeśli ktoś kiedyś zaznaczył, że będzie miał zawsze u mnie suba, to to kurwa stracił. Mieli mi to zrekompensować, cofnąć? Nie wiem, zaraz wam powiem, czy to się stało. No nie zrekompensowali mi tego. Więc z Twitcha zarobię półtora tysiąca w tym miesiącu. Dzięki Twitch, jesteście zajebiści. Ja jutro do nich napiszę, gdzie ta rekompensata, kurwa, za trzysta subów. Nie no, wkurwiłem się w tym momencie, jak zobaczyłem wypłatę, bo powie... było powiedzi... dostałem maila, że zostanie mi zrekompensowane to, a widzę, że nie zostało, więc muszę do nich napisać i zapytać, o co chodzi. Złotych tyle dostanę. Dwa i pół raza mniej. Dwa i pół raza mniej, mordo. Cześć, kwe. No i co, kurwa, z tym zrobisz? Nic. Przepraszamy, zostanie zrekompensowane i takiego chuja zrekompensowali. Cześć, Maczu. Ale jak mam się nie denerwować, mordo? Wiesz, to, to że widz zaznacza u ciebie, żeby subskrybowało ci, kurwa, mu non-stop co miesiąc, jest efektem wielu miesięcy oglądania i subskrybowania, że już się przekonał do tego stopnia, że wie, że chce tu być zawsze na subie, rozumiesz? I to coś, kurwa, zabrali moim widzom. Siema się, Mati, siema. No, nie wiem, jutro napiszę do nich o to i zapytam, czy coś zamierzają z tym zrobić. I w sumie od odpowiedzi zależą moje dalsze kroki, które podejmę. Czy będę, kurwa, planował jakoś inaczej monetyzować mój content, czy po prostu dalej będę debila z siebie tutaj robił. Mordo, ja w tym miesiącu z Twitcha przez tego niesłusznego bana i anulowanie subskrypcji, czyli ciągłości pieniężnej mojej, dostaję półtora tysiąca zarobku. Rozumiesz to, kurwa? To ty jeszcze chcesz, żebym ci pieniądze dawał, a sam co będę wpierdalał? Gówno? Do robienia shotów będę szukał osoby. Miał to, kurwa, gość robić, ale nie odezwał się. Teraz wam powiem, kiedy z nim rozmawiałem o tym. No, równy miesiąc temu. Miał pomyśleć i napisać później. No widocznie miesiąc było za mało, żeby myślał. Trudno. Wiecie co, odechciało mi się, kurwa, dzisiaj streama prowadzić. Jeżeli faktycznie tak pozabierało ludziom i oni teraz nie dadzą suba, to ja to już pierdolę.
Naprawdę, bo cały, cały progres mój, kurwa, praktycznie kilkuletni poszedł się jebać, kurwa, z dziwkami. Streamuj dla ludzi, którzy cię jebią przez siedem lat, bez niczego. Zobaczymy, jaki mądry, kurwa, będziesz. Jak jestem bardzo lojalny i, kurwa, zawsze dobrze mówiłem o tej platformie, a tak tutaj naprawdę wkurwiłem się, no nie? Ja zobaczymy, co mi Twitch na to odpisze jutro, jak napiszę. Tak, jest live support. Taki live support, że jak masz bana, nie możesz pisać na tym live supporcie. Biednemu zawsze chuj w oczy i kurwa wiatr w plecy. Albo wiatr w oczy i chuj w plecy, jeden chuj. To co tam jeszcze lot-, loty u ciebie słuchać? Jak tam fajnie na tych Karaibach? Poopowiadaj trochę, bo ja w sumie nigdy nie byłem, a chciałem być. U mnie koleżka na przykład ma e, mieszkanie na Teneryfie, znaczy jego tata, no nie? Nawet powiedziałem mu, że chcę z nim jechać chyba w wakacje, ale nie wiem, jak to wyjdzie. To wiem, że tam zajebiście, kurwa, tylko że to jest, e, tylko że to jest zajebiste bardzo. Fajnie, fajnie, ale za gorąco. Odczuwalna czterdzieści stopni, czyli jednak jest troszkę lipa. A jak to wygląda pod względem bezpieczeństwa? Bo w sumie takie rzeczy mnie najbardziej zawsze interesują i widzów. Jak jest z bezpieczeństwem? Jak jest, nie wiem, z pieniędzmi, czy jest problem, czy nie ma problemu, żeby wypłacać, z zakwaterowaniem. No jak pracujesz, to nie masz możliwości, prawda? Tak jakby, o, gorąco mi, to idę gdzieś zrobić coś, tylko musisz jednak ten, to rozumiem akurat. Aha, czyli są wyspy, które są niebezpieczne, ale są takie, które są super bezpieczne, tak? Okej. Ale jak położysz portfel ci ich nie zabierze, to bardzo fajnie. Nie wiem, to co, mam teraz iść sobie kupić samochód, żeby go mieć? Jaki to ma kurwa sens? Może wolę mieć pieniądze, a samochód mi jest niepotrzebny, bo nie wychodzę z domu. A jak wychodzę, to albo jadę taksówką, albo mogę sobie pożyczyć samochód. Albo poprosić kogoś. Czy to jest powód po to, żebym wypierdalał czterdzieści tysięcy, tak jak ty, debilu? Bo muszę zaimponować jakiemuś gównajadowi z czatu? Żeby mieć samochód? Czy jakiejś kurwie? Żeby ją wozić? No chyba nie. No, że ja wolę sobie kurwa wyjechać w skiny i walić se konia do skinów, bo mi się podobają. Może wolę sobie kupić grę, żebyś miał content. Może wolę po prostu wydać na co innego to pieniądze, albo po prostu zainwestować, albo odłożyć. Ale to potrzeba troszeczkę więcej niż czterdzieści I Q, żeby na to wpaść jak coś. Elo. A nieważne, w co inwestuję, czy inwestuję, to jest moja osobista sprawa, ja o prywatnych rzeczach nie rozmawiam, bo nie lubię. Po prostu nie lubię. Ja nie lubię gadać o sianie, nie lubię o takich rzeczach gadać. Po prostu taki kurwa jestem, taki zawsze byłem. Ty wolisz samochód, a ja wolę butelkę wody za cztery blachy, która się nazywa Perlaż. A ty pij wodę z kibla. No wystarczy, zobaczyłem, co polskie najmy. Już masz tutaj, patrz, Polaka drugiego. O nie jest przypadek, mordo, że się kurwa takie coś trafia w pierwszym meczu od razu. No kurwa, nie wiem. W ciągu ostatnich, powiem wam, trzech tysięcy meczy pierwszy raz ktoś tu kontrol warda postawił. W ciągu trzech tysięcy meczy, nie wiem, tak rzuciłem, może nawet pięciu. Pierwszy raz kurwa widzę tu kontrola na początku gry.
A, wyje, wybił mi topa.
Serio? Ale ten Illaoi była cały czas na topie, jak coś, od początku.
No, a mu mi wybił, bo kurwa jebane snajpią człowieku i robi takie coś potem. I to jest kurestwo, bo teraz ja jak tam pójdę, oni postawili tego warda, moi nie poczuli się, żeby to wyczyścić, ja teraz idę w paszczę lwa zginąć właśnie, kumasz. Ja nogi pod stolikiem, kurwa głąbie.
No dobra, zostałem topa.
Zobacz, co kurwa robisz, głupia! Ja nie mogę dżungli czyścić, bo mi creepy uciekają za głąbem, który biega po dżungli i nic nie robi. Nie, no mam dosyć, mam kurwa dosyć. Już źle, Lola nie gram. Jeszcze mi moja Vayne wybija creepy w lesie. Co ty kurwa zrobiłeś? Nie no, oni trolują, stary. Wszystkie creepy mu kurwie zapierdalam. Pierdolona kurwa się nauczy jebana. Poziom zjebów to jest, to jest poziom zjebów. Brat czy kazulki aż zginę. Nie chce mi się grać. Brat czeka z ulti aż zginę, kurwa. I tyle.